Jakie buty ja będę nosić tej jesieni? Wszystkie ze skóry naturalnej, oto cztery subiektywne wybory. Jesienią nosimy kowbojki nie tylko do spodni, do spódnic typu sarenka midi, do krótkich mini, do shortów ze skóry. Spójrz tylko na te. Mua! Jedne z naj, naj, najpiękniejszych, jakie widziałam w sieciówce. Ten model jest super z uwagi na piękny czekoladowy, chłodny kolor, wysmuklony przód, a to zawsze dodaje smukłości całości stylizacji, niski obcas, czyli będą wygodne i sposób, w jaki możesz je nosić, a raczej dwa sposoby. Albo tak, albo marszczysz i zsuwasz cholewę buta, dzięki czemu masz botki. To są kowbojki z sieciówki, ale w stu procentach ze skóry naturalnej, świetnie wykończone, gładkie, niewielki obcas, a jeśli zamiast czarnych wolisz zamsz, proszę bardzo. Mój tip, po czym poznać, że buty wykonane są ze skóry naturalnej? Szukasz takiej naklejki, która często podzielona jest na trzy części. Warstwa wierzchnia buta, wyściółka, środek i wkładka. I jeżeli tutaj przy każdej z trzech grup narysowany jest symbol skóry, no to każda z tych części wykonana jest ze skóry. A jeżeli, tak jak tutaj, pojawia się symbol rombu, to znaczy, że ta partia buta wykonana jest z tworzywa sztucznego.
Komentuj botki, a wszystkie moje subiektywne wybory wyślę Ci na priv.